Dzień dobry widzowie, dzisiaj testujemy soplicę.
Ten jak poziomka 13.
21 woltażów procentowych mamy, no niestety trochę malutko.
Strachy Halloween.
Jest to strachy halloweenowe, kurwa gówno.
Napisałeś?
Wiśnia i pigwa.
Linka ci wyślę.
Okej, to nie jest mirabelka, jednak to jest pigwa.
Dobra.
Kurwa średnia.
Średnia? Ja nie wiem, czy to nie jest ten sam smak, co rok temu piłem.
Chuj średnia.
I rok temu, szczerze,
Chuj średnia.
To jest chyba ten sam, bo też było ciemno.
był chuj średnia. Dobra. Chcesz Maksiu?
Wiśnie i pigwa, no. A co tam było? Wcześniej?
Ty wysłałeś?
Mirabela jakaś, nie wiem, chuj. A pij to, kurwa, nie pierdol.
Dobra.
I możemy od razu prezentację stroi zrobić.
Czy pokaż mi go, bo trzeba go zdemonstrować.
Ile procentów miał?
Degeneracie pierdolony.
21 na słabo.
Oceniaj to. Ocenka.
Taka 7 na 10. Może 6,5.
Smakuje ci to?
Takie 6,5.
Dobra, Snorlax, oceniaj. Ile ma procent? 21 woltażów.
Pokémon, już wszystkie masz.
Ten kurwa co łyka wziął alkoholik. Jebany.
Niedobre.
No.
Pokaż.